No witam. Kieruję się do moderatora YouTube. Proszę usunąć mój filmik z użytnika Wykop śmieszne filmiki. Wczoraj skopiowane było mój filmik na inny kanał. Proszę się wziąć za skasowanie, bo złamali moje prawa autorskie, które nie powinno być złamane, bo to ja wystawiłem, a nie ktoś mi kopiuje. 2. Skądś mają mój numer GG, wysyłają na forum różnych też. Bez mojego prawa. Moje fotki też są na różnych stronach. Mogę podać wam. I czy wysyłają na forum różne, na stronach, portalach rozmowy prywatne, co z kimś pisze, o kim i z kim. Proszę się z tym zająć za złamanie praw autorskich mi. I żądam skasowania mojego filmiku z użytnika Tylko śmieszne filmiki. Podam wam tam link, proszę się zająć tą sprawą. A wy ludzie, przestańcie robić z siebie pajaca. Po prostu zastanówcie się, co robicie, bo mnie to aż nie rusza. Jeszcze raz mówię do was, nie róbcie takiego świństwa, bo przez was YouTube będzie zamknięty. I dopiero będzie policja na karku u was. Bo będzie tak nagłośniona ta sprawa, że nie wstaniecie. Ale to jest już nie moja sprawa. To są wasze sprawy, wasza sprawa. Za złamanie praw autorskich mi. Moich filmików, które ja sam nagrałem, sam wystawiłem. I ktoś mi kopiuje moje filmiki na różnych portalach. To zastanówcie się, dobrze? A do moderatorów proszę najszybciej skasować mój filmik. Podam wam link tam. Dziękuję.